Kreowanie naszej wizji przyszłości, to gdzie widzimy siebie za rok, gdzie widzimy siebie za 5 lat, gdzie widzimy siebie za 10 lat, jest niesamowicie ważne. Mało tego, że jest ważne mieć tą całą wizję, nie? Wyobrażamy sobie nasze wymarzone życie. Ważne jest, kolejnym krokiem jest, żeby ją zapisać, ponieważ manifestujemy ją codziennie. Wyobrażamy sobie, że tam jesteśmy i na tym właśnie będzie polegał ten tydzień, co będziemy robiły. I dodatkowo ważne jest, żeby powiedzieć to wspierającym w towarzystwie, które was wspiera, bo uważajcie, dla niektórych ludzi wasze marzenia będą zbyt duże. I to nie dlatego, że one są nieosiągalne, to nie dlatego, że nie jesteście w stanie ich zdobyć, tylko po prostu ci ludzie są na zbyt małym poziomie świadomości, żeby to w ogóle pojąć. Czy rozumiecie, o co mi chodzi i o czym mówię?
Tak.
I w tym momencie, gdy mamy...
Po prostu mogą zaniżać wibracje przez to, że nie wierzą w tak wielkie rzeczy, mogą jakby zaniżać wibracje prowadzące do sukcesu.
Dokładnie tak, świetnie, Monia. Mało tego, że zaniżają wibracje, mało tego, że nam to jeszcze sabotują nas, nasze marzenia i sabotują każdego dnia nasze działanie, zniechęcając nas do osiągnięcia tego. Dlatego miejmy wielkie marzenia, natomiast dzielmy się nimi tylko z osobami, które tak naprawdę nas wspierają i popychają nas do działania. Okay? Tutaj mamy bezpieczną przestrzeń, dzielmy się wszystkim, wspierajmy się nawzajem i budujmy naszą wizję przyszłości i wizję naszego sukcesu. Więc ja osobiście mam wykreowaną wizję na 5 i na 10 lat. Pierwsze, co zrobicie, co będziecie miały w ćwiczenia, robimy to wizję na rok naszego sukcesu, naszą wizję idealnego życia. Później chciałabym, żebyście zrobiły to na 5 lat i na 10 lat. Gdzie widzicie siebie za 10 lat? To jest szalenie ważne, ponieważ w ten sposób nastawiacie swój umysł i swoją podświadomość. Mało osób w ogóle widzi siebie za rok, mało osób widzi siebie za 5 lat, a co dopiero za 10 lat, to już w ogóle. Natomiast tak jak uczyłyśmy się wcześniej, klarowność to podstawa. Jeżeli nie masz klarowności, gdzie chcesz dotrzeć, to tak jakbyś wsiadała do taksówki i mówiła, chcę jechać.
Ale dokąd?
Dokładnie. I mając zdefiniowany sukces, mając zdefiniowane konkretne cele metodą, którą będziemy się dzisiaj uczyły, daje nam to ten ster, ten kierunek, chcę dojechać do Gdańska. I wtedy ta taksówka nasza nie kluczy. Chcę dojechać do tego mieszkania. Chcę dojechać do willi do Toskanii. Chcę dojechać do Ania studio masażu. W ogóle jestem strasznie podjarana twoim studiem <laughs> ajurwedyckim.
A, okej. <laughs>
Ach.
No,
No ja też.
Dokładnie. Ewa, powiedz mi, gdzie ty siebie widzisz za rok?
No na statkach, że pływam z rodziną.
Że pływasz na statku. Jezu, przepięknie.